Jesteśmy dzisiaj z powrotem, jedziemy na siłownię. No i niestety musiałem się dowiedzieć, że egzaminy mamy za miesiąc czy jakoś trzydzieści dni, co też oznacza, że muszę zacząć się uczyć bardziej. Polski, matematyka, takie podstawy, ale to i tak nie zmieni faktu, że będziemy dalej trenowali, bo szkoła trochę czasu zabiera, nie będę kłamał, ale i tak będziemy te treningi robili codziennie. Niezależnie czy muszę się uczyć więcej, to i tak ten trening zrobimy. Ale tak, żeby was zagłębić w ten temat, no to będziemy musieli pojechać do innej miejscowości. I dlatego też nie będziemy w stanie robić treningu ani na siłowni, ani w domu. I też na pewno będzie mało czasu przez całą naukę i te egzaminy. Ale zawsze znajdziemy czas, czy to w nocy, czy to w dzień. I tutaj mówię tak normalnie, jeżeli nie będziemy w stanie zrobić żadnego treningu w ciągu dnia, po czy przed egzaminami, no to ten trening zrobimy po prostu w nocy. Niezależnie, czy to będzie o północy, czy o dwudziestej trzeciej, czy o czwartej rano, ten trening zawsze musi być zrobiony. Tak samo jak i dzisiaj. Niestety chyba tutaj na siłowni nie było dwudziestopięciokilowych hantli, dlatego musieliśmy na dwudziestki czwórki wziąć na początek. I tak ogólnie dzisiaj wszystko wyszło idealnie. Nie było jakoś niesamowicie źle, pomimo iż nie miałem zbyt dużego snu. Po prostu nie byłem w stanie się wyspać. Miałem jeszcze trochę pracy, dlatego po prostu nie byliśmy w stanie. Nawet nie zauważyłem, kiedy to minęło. Myślałem, że było jeszcze kilka miesięcy tych egzaminów, a nie, że będą aż tak szybko. I też nie mam najlepszych ocen, dlatego może być trochę trudniej. Ale no cóż, musimy się dostać do tego liceum. I tutaj mówiąc musimy, mam na myśli, że nie mam innego wyboru. Nie mogę do innej szkoły pójść, muszę akurat do liceum. I dlatego też uważam, że te trzy lata, które mi jeszcze zostały, musimy wykorzystać jak najbardziej. Nie tylko z treningiem, też z czasem, bo powiem wam tak, piętnaście lat, może i to jest młody wiek, ale za trzy lata ta osoba ma osiemnaście. Uwierzcie, trzy lata to nie jest dużo. To jest akurat bardzo mało czasu, jak o tym pomyślicie. I dlatego też musimy dostać się do tego liceum, bo po prostu nie ma innej drogi. Nigdy nie miałem dobrych ocen i teraz też nie mam, ale to nie zmienia faktu, że dalej tam się dostaniemy.
Większość osób gada, że potrzebują szczęścia, żeby mieć dobry wynik na tym egzaminie, czy ogólnie w szkole. My nie chcemy żadnego szczęścia. My nie chcemy szczęścia z treningiem. My sami sobie wszystko tutaj zrobimy z tym treningiem. Będziemy celowali jak najwyżej, żeby te treningi były idealne. Po prostu na maksa. Bazujemy tylko i wyłącznie na tym, co my umiemy, na tym, co ja się nauczyłem. Tak samo jak i w szkole, tak i na treningu. Nie rozumiem, czemu ludzie się tym tak stresują. Stresowanie jest właściwie na marne, to jest tylko uczucie. Skoro i tak musisz ten egzamin napisać prędzej czy później, to miałoby tutaj sens, aby się tym nie przejmować w żadnym stopniu. Po prostu zignorujemy to, napiszemy co musimy i dostaniemy się tam, gdzie chcemy. Po prostu będzie idealnie. No i oczywiście nie mam stuprocentowej pewności, ale nigdy nie będziesz miał stuprocentowej pewności do czegokolwiek. Na dzisiaj my już kończymy. Widzimy się prawdopodobnie jutro na kolejnym treningu na maksa. Dzisiaj byłem trochę zaspany, dlatego ten trening był słabszy, ale i tak wyszło bardzo dobrze, bo później jak już się bardziej obudziliśmy, to trochę nadrobiliśmy te straty, które zresztą nie były dość duże, bo większość osób i tak nie ćwiczy do upadku. Dlatego widzimy się w następnym filmie i do następnego.